Jest na mnie.
Biega ktoś wyżej.
Dobra robota. Oznaczamy resztę tego oddziału na mapie taktycznej.
Jeszcze jeden jest prison.
Kurwa, dwóch jest.
Leżą, leżą. Leży dwóch.
Jeszcze trzeci leży.
Jeszcze jeden. Kurwa. Gdzieś podniosłem się.
Oznaczamy pozostałych operatorów tego oddziału.
Leży.
Dwóch jeszcze, dwóch jeszcze.
Dobra.
Kosma kurwa bij.
Dobra robota.
Zabiłeś tam?
Trzeci.
Potwierdzone, namierzyliśmy pozostałych.
Jeszcze jeden powinien tam być.
Nie mam amunicji, nie mam ammo.
Podjeżdżam.
To wal go ręką, kurwa ręką.
Czekaj, nie jeden.
Na dachu jeden, o kurwa, na dachu jeden.
Jest snajper na mnie.
No zero.
Jest.
Gdzie on jest?
No góra.
Na Steam Vibe.
<laughs> Co ja zrobiłem, kurwa?
Zabezpieczyć skrzynię z zapasami. Miejsca
Jest jeszcze, jest jeszcze.
Ja pierdolę.
Na dachu był jeszcze jeden.
Jeszcze coś? To idę.
Zbity, zbity jest.
Potrzebuję amunicji średniego kalibru.
Dobrze?
Dobra robota, oznaczamy resztę tego oddziału na mapie
Jednego.
Ja pierdolę.
taktycznej. Udanych łowów.